Dobra, tu się zaczyna intro, to ja teraz odpalę ten mój ładny notatnik i jeszcze ostatni raz sobie to przypomnę tylko.
Oto twoja dziś misja, ruszaj w kosmos zwalczać zło. Ten wielki robot wesprze cię i potężna jego moc. To jest robot gigant, ten twój robot gigant. Patrz tam, robot gigant, wstań, walcz, robot gigant. Nieźle!
Megas.
Nieźle. Dobra, to na końcu jeszcze nieźle musi być, okej, nieźle. To jest easy, dobra. No to co, let's go w takim razie. Zaśpiewamy to i odbębnione, lecimy z ankietą.
Oto twoja dziś misja, ruszaj w kosmos zwalczać zło. Ten wielki robot wesprze cię i potężna jego moc. To jest robot gigant, ten twój robot gigant. Patrz tam, robot gigant, wstań, walcz, robot gigant. Nieźle!
MegasXLR.
Okej, dobrze. Wystarczy. <laughs>